Słuchajcie, ja bardzo lubię y, czasem posłuchać takich kazań chrystocentrycznych, takich wiecie, że po prostu one są tylko i wyłącznie o, o Jezusie, zachwycające się Jezusem. Lubię myśleć czasem, wiecie, mieć takie kminy po prostu, tak sobie usiąść i sobie pomyśleć, nie? Nad tym, kim On jest, kim jest Bóg, albo jaki On jest, że jest potężny i wiecie, kminić to, nie? Albo że jest wszechmocny i to też rozkminiać, że jest święty i że wszystko zostało stworzone przez Jezusa i dla Jezusa. Wiecie, takie tego typu rzeczy, nie? Że siedzi na tronie otoczony aniołami, które cały czas śpiewają, wołają święty, święty, święty. Że wszechświat go nie ogarnia, bo nie może go ogarnąć, bo został stworzony przez niego jednym słowem. Wszechświat, który jest tak potężny, po prostu wiecie, my nawet nie byli, nawet, nawet nie wiemy, jak ten wszechświat jest przeogromny. Nasze teleskopy Hubble'a i czego tam jeszcze innego nawet nie potrafią tam do, do, dotrzeć, e, spojrzeć, jak tam jest, a Bóg to stworzył jednym słowem. I, i wiecie, lubię, lubię właśnie myśleć, jak to podkreśla jeszcze chwałę Boga, jak to podkreśla Jego, Jego, Jego wielkość, potęgę Boga. Właśnie to, że ziemia jest tak, takim malutkim ziarenkiem gdzieś tam, wiecie, w przestrzeni i my nawet o, o tym nie wiemy, co tam jest dalej, ale Bóg wie i my nie musimy wiedzieć, to jest dla Jego chwały, nie? Albo na przykład lubię zachwycać się w pieśniach na uwielbieniu, w, pieś, w pieśniach i modlitwach tym, jaki jest Bóg. No, lubię takie, takie klimaty generalnie. Albo takimi, o, albo takimi prostymi hasłami się zachwycać, e, takimi atrybutami Boga, na przykład właśnie to, że jest dobry, że jest wszechmogący, że jest święty, ale właśnie wiecie, tak to rozkminiać. Że, że teraz, kiedy tak na przykład nam spowszedniały te słowa, bo tak zawsze o tym słyszymy, że Bóg jest dobry, Bóg jest święty, to właśnie tak myśleć nad tym, ale co to znaczy, że jest dobry, albo co to znaczy, że jest święty. E, no i tak, ale wiecie co? Sobie tak myślę, że Bóg nie chce być tylko podziwianym przez nas, przez nas dziełem sztuki. Że Bóg nie chce być tylko podziwianym przez nas dziełem sztuki. I weźmy na przykład taką Monalizę. Mona Lisa, piękne dzieło sztuki, tam Leonardo się postarał. Każdy zna, każdy wie, jak wygląda Mona Lisa. Obraz wisi sobie w Luwrze, można obejrzeć, można pokontemplować, można z każdej strony po prostu tam zajrzeć, zobaczyć, jak to, jak to wygląda. Wiecie, jest masa teorii spiskowych na temat Monalizy, na przykład nawet takie, że to jest tak naprawdę facet, a nie kobieta. I że tak naprawdę to jest autoportret Leonardo da Vinciego, tylko w sukience, nie? Też są takie teorie, albo, albo wiecie, są powieści napisane, w których cała akcja jest, kręci się wokół Monalizy, albo na przykład filmy na ten temat, nie? Memy z Monalizą, pewnie widzieliście pełno, karykatury Monalizy, no jest obecna w kulturze wszędzie.
I, i myślę sobie, że Bóg nie chce być sztuką dla sztuki. Tak teraz porównując do tej, do tej Monalizy, Monalizy, on nie chce być sztuką dla sztuki, która jest piękna, która jest zachwycająca, sztuki, która kształtuje gusta, kształtuje opinie, wywołuje różne emocje skrajne, wywołuje różne dyskusje, jest obecna w kulturze i tyle, nie? Jakby nic, nic poza tym. Bo kiedy prześledzilibyśmy Ewangelię, wszystkie cztery Ewangelie, a w zasadzie w ogóle Nowy, Nowy, Nowy Testament, to zobaczylibyśmy Jezusa w działaniu. Zobaczylibyśmy Jezusa będącego praktyczną, bardzo często nadnaturalną odpowiedzią dla, dla świata. Kiedy spotkał trędowatych na przykład, nie powiedział do nich, patrzcie, jaki jestem wspaniały, jaki jestem wszechmogący, ja jestem dobry i jestem uzdrowicielem. No, a teraz chłopaki tam, trzymajcie się, lecę sobie, nie? A oni zostali i mówili, ale on, ten Jezus jest dobry i wszechmogący. Zachwycamy się tym, że on jest taki wspaniały. No nie, Jezus w praktyczny sposób pokazał swoją wszechmoc, pokazał swoje dobro, to, że jest dobry w praktyce, prawda? Uzdrowił tych trędowatych. I spójrzmy, spójrzmy na apostołów. Chodzili z Jezusem trzy lata, prawda? Trzy lata chodzili z Jezusem. Jezus zaczął swoją służbę w wieku trzydziestu lat. W wieku, czyli, czyli tyle, ile mam teraz, tak doskonały wiek. I chodzili z Jezusem trzy lata i byli nim, wiecie, zachwyceni, nie? Wiecie, że nau- nauczyciel się pojawił, pojawił się prorok, pojawił się no, Syn Boży, nie? Przecież chodzi teraz po ziemi, no Mesjasz, w końcu Mesjasza mamy. Uzdrowiciel, tu nam uzdrawia po prostu wszystkich naszych, e, naszych chorych. E, chodząca moc Boża po prostu, a do tego jeszcze zamienia wodę w wino. No po prostu, no wiecie, no, no zachwyceni byli, e, myślę, myślę, że byli po prostu zachwyceni Chrystusem. Chodzili w zachwycie. Jeden z apostołów był, tuż, był tak najbardziej podjarany tym wszystkim, taki wiecie, chodzący, taki człowiek podjarka. I myślę, że każdy z nas zna przynajmniej jednego takiego człowieka podjarkę, który wiecie, zanim, zanim pomyśli, to zawsze najpierw zrobi albo powie, nie? Taki, każdy zna przynajmniej jednego człowieka podjarkę, albo spotkał takiego. A jak nie, to jeszcze spotkasz pewnie. Piotr, prawda? Apostoł Piotr. W gorącej wodzie kąpany, działający pod wpływem, pod wpływem chwili i aktualnej emocji, jaka się akurat w nim pojawiła, nieraz mówiący głupoty, czasem mu się zdarzało jakieś takie, wiecie, takie nie na miejscu po prostu rzeczy. Kiedy zobaczył Jezusa zbliżającego się do niego po wodzie podczas burzy, podczas sztormu, sam chciał się tam znaleźć, poczuł, ale super, poczuł tą emocję, ja chcę tam być, chcę tam do Niego pójść po tej wodzie. I powiedział, Panie, każ mi do siebie przyjść. No i Pan powiedział, no to chodź. No i Piotr wyszedł, przeszedł kawałek, no ale tak szybko jak się podekscytował tym, tak szybko też się wystraszył po prostu tym, co jest wokoło niego i stwierdził, że to jednak kiepski pomysł i zaczął tonąć i Jezus musiał go ratować, prawda? Więc czego mu, czego mu zabrakło, czego mu brakowało? Kiedy, udał, kiedy Piotr udał się z Jezusem i dwoma uczniami na górę nazwaną później Górą Przemienienia, kojarzycie, kojarzycie tę historię, kiedy Jezus poszedł z Piotrem, z Jakubem i z Janem na, na górę Tabor i tam miało miejsce, miała miejsce bardzo taka spektakularna scena przemienienia Jezusa. Wiecie, Jezus jaśniał światłem, jego, jego szaty były białe jak śnieg, twarz jaśniała jak słońce i jeszcze pojawił się do tego Eliasz i Mojżesz, którzy, wiecie, nie, nie żyli od setek lat. Generalnie taka, e, można powiedzieć, atmosfera dużego amazingu, można tak rzec, i po prostu takiego, no wiecie, no działo się na tej górze. I wiecie, i Piotr wyskoczył tam po prostu jak Filip z Konopi, że, że może on rozbije namioty, jeden dla Mojżesza, drugi dla Eliasza, trzeci dla Jezusa, bo jest tak fajnie, to może jeszcze sobie rozbijemy namioty i, i po prostu zostaniemy tutaj dłużej, nie? No wiecie, no wyskoczył po prostu z takim tekstem, no Piotr. Czego mu brakowało, nie? Że właśnie, że tak zareagował, że nie, nie rozumiał tej sytuacji. Kiedy Jezus powiedział swoim uczniom, że niedługo będzie musiał pójść do Jerozolimy, że będzie musiał wiele wycierpieć, że, będzie, że zostanie zabity i potem po trzech dniach zmartwychwstanie, to Piotr wziął Jezusa na stronę. Czujecie to? Wziął Jezusa na stronę i zaczął go pouczać. I mówić, Jezu, no nie, w ogóle daj spokój z tą śmiercią. Ty się nie wygłupiaj, w ogóle nic, nic wszystko będzie w porządku. E, więc, wiecie, pouczał Jezusa Piotr, nie? Więc czego mu brakowało? Czego brakowało Piotrowi? I w końcu, kiedy Jezus był już, był już pochwycony i miał proces przed skazaniem go na śmierć, to Piotr sparaliżowany strachem, że jego również może to spotkać, bo, bo wiecie, pochwycono jego, jego nauczyciela, trzy razy przysięgał, że nie zna Jezus, w ogóle żadnego Jezusa, nigdy nie miał z nim nic do czynienia, mimo że jeszcze chyba tego samego dnia zarzekał się, że on nigdy Jezusa się nie wyprze i pójdzie z Jezusem nawet na śmierć. I znowu, czego mu brakowało? Zobaczcie, apostołowie, gorliwi, tak, szczególnie Piotr, gorliwy, gorliwi, zachwyceni Jezusem, wypowiadający duże słowa na jego temat, kim on, kim on jest, kim on nie jest, po prostu jaki on jest cudowny i wspaniały, ale jednocześnie dający się zastraszyć, nie do końca ogarnięci w tym, w tym, co się dzieje.
I potem miała miejsce śmierć Jezusa, potem miało miejsce zmartwychwstanie Jezusa. I Jezus po swoim zmartwychwstaniu objawia się swoim uczniom przez czterdzieści dni. I na koniec, na koniec już mówi, na koniec, zaraz przed tym, jak znowu wstępował do nieba, mówi swoim uczniom, że on już odchodzi do nieba, ale żeby oni nie oddalali się od Jerozolimy, tylko oczekiwali na, na obiecany dar od Ojca, na Ducha Świętego. Że mają pozostać w Jerozolimie i oczekiwać na, na Ducha Świętego. No więc czekali, tak jak im Jezus powiedział, polecił. Czytamy, że trwali jednomyślnie w modlitwie. Po, znaleźli sobie pokój na pięterku, tam w Jerozolimie, zamknęli się w tym pokoju na pięterku i oczekiwali tam, trwali tam w modlitwie, w jedności i czekali. Nie, nie wiedzieli, co to, jak ma wyglądać ta, ta, ta obietnica, tak? Wiedzieli, że mają oczekiwać. Jezus powiedział, czekajcie, no to oni po prostu czekali. W międzyczasie nawet zrobili sobie losowanie dwunastego apostoła, żeby kimś zastąpić Judasza. I w ogóle co, co ciekawe, właśnie wczoraj czytając ten fragment, który zaraz będziemy kontynuować tą historię, czytając właśnie w początek dziejów apostolskich, gdzie właśnie jest to losowanie na dwunastego, losowanie dwunastego apostoła, to co ciekawe, pomysłodawcą był oczywiście nikt inny jak Piotr. To Piotr wyskoczył po prostu z, z pomysłem, słuchajcie, musimy, musimy, mamy jedenastkę, musimy znaleźć dwunastego. No nie ma opcji, nawet znalazł wersety na to, nie? I, a ja w ogóle myślę, że to było totalnie niepotrzebne i że to było, to w ogóle, to nie była w ogóle wola Boża, żeby, żeby, żeby to robić. I, i, i czemu? To w ogóle taka dygresja tylko. Jezus polecił im oczekiwać na obietnicę, a nie, wiecie, robić wybory, nie? A, a Piotr powiedział, trzeba dwunastego znaleźć. I to był oczywiście pomysł Piotra, no bo kogoż by innego. Bo zobaczcie, że Bóg sam zadbał o zastępstwo i powołał kilka rozdziałów później apostoła Pawła. W ogóle kilka, kilka rozdziałów później mamy apostoła Pawła, o którym już mamy potem do końca Biblii cały czas. Nawet jest autorem większości Nowego Testamentu. A o Macieju, który wygrał plebiscyt, wygrał losowanie na, na apostoła, no to nie słyszymy już potem, prawda? Bóg sam zadbał o dwunastego apostoła. Tylko to tylko taka, taka dygresja, żeby jeszcze pokazać tutaj nieokrzesanie naszego Piotra. No więc tak sobie trwali w tej modlitwie i oczekiwali, tak jak Bóg i tak jak Jezus im powiedział, aż do któregoś ranka, kiedy wszyscy byli razem na jednym miejscu i zaczęło się, słuchajcie, wtedy dziać coś no, zdecydowanie, <clears throat> zdecydowanie niespodziewanego.
I to będzie teraz fragment z Dziejów Apostolskich z drugiego rozdziału, od pierwszego wersetu. A gdy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, byli wszyscy razem zgromadzeni w jednym miejscu. Nagle od strony nieba dał się słyszeć szum. Był jak uderzenie potężnego wiatru. Wypełnił cały dom, w którym się zebrali. Wówczas zobaczyli jakby języki ognia. Rozdzieliły się one i spoczęły na każdym z nich. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, stosownie do tego, jak Duch im to umożliwiał. W Jerozolimie natomiast byli obecni religijni Żydzi, którzy przybyli z ziemi, z ziem zamieszkanych przez wszystkie narody pod niebem. Odgłos uderzenia wiatru przyciągnął cały tłum takich pielgrzymów. Każdy, kto przybył, był zdziwiony, że słyszy ich mówiących w jego, w jego własnym języku. Czy ci wszyscy, którzy mówią, nie są Galilejczykami? Pytali zaskoczeni i zdumieni. Więc jak to się dzieje, że każdy z nas słyszy swój własny, dial- własny dialekt, w którym się urodził? Słyszymy ich, jak w naszych językach mówią o wielkich dziełach Boga. Wszyscy zatem zaskoczeni i oniemiali mówili jeden do drugiego, co to wszystko znaczy? To, to musiało być spore zaskoczenie, myślę, dla, dla tej grupy, która była tam w pokoju na pięterku. Co tu się właśnie wydarzyło? Oni oczekiwali, tak jak dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, trzy dni wcześniej, tak samo trwali w modlitwie, była sobie dziewiąta rano i nagle, wiecie, siedzisz sobie, modlisz się, rozmawiasz sobie z innym apostołem, tutaj może gratulujesz Maciejowi, że wygrał losowanie, nie? Jest teraz dwunastym apostołem, a tu nagle, wiecie, szum, wiatr, ogień, jakieś języki ognia, jakieś języki się pojawiają, że oni mówią nagle w innych językach, nie? No po prostu jakiś totalnie nagły zwrot akcji, jak w jakimś, jak w jakimś po prostu najlepszym filmie akcji, nie? Zwrot akcji potężny nagle się dzieje, nie? Po prostu, no po prostu wow, nie? Zeszli się gapie z, z miasta, no bo to było widoczne, to było widoczne wszędzie naokoło. Było tam pełno pielgrzymów, więc zbiegli się zobaczyć, o co chodzi, co to za szum, co to za w ogóle jakiś, jakiś ogień tam w ogóle widać, nie? A, a się nie spala. I uwaga, tutaj gwóźdź programu się pojawia. Wychodzi Piotr. Ten człowiek podjarka z dziwnymi pomysłami, ten, który bał się przyznać, że zna Jezusa, chociaż wcześniej zarzekał się, że odda za niego życie. I tutaj myślę, że na bank grała w tle jakaś epicka taka muzyka filmowa, kiedy wychodzi, po prostu nie widzę innej możliwości. Zobaczcie, od czternastego wersetu. Wówczas, wyobraźcie w ogóle sobie to, nie? Że tam właśnie co się wydarzyło, ten po prostu szum, wiatr, ogień, wszystko, ludzie się zbiegli, o co chodzi, co się dzieje, dlaczego nie mówią w naszym języku. I tutaj wówczas powstał Piotr. Muzyka z Gladiatora w tle, wraz z jedenastoma. Podniósł swój głos i wyraźnie przemówił do zgromadzonych. Judejczycy i wy, którzy przebywacie w Jerozolimie. W ogóle już od razu jedzie tam do całego miasta głosi, nie? Judejczycy i wy, którzy przebywacie w Jerozolimie. Posłuchajcie uważnie tego, co mam wam do powiedzenia.
Zobaczcie, podniósł swój głos, wyraźnie przemówił, posłuchajcie uważnie tego, co mam wam do powiedzenia. I całą, przez, przez ca- całą resztę rozdziału praktycznie, prawie do końca rozdziału drugiego, który jest długi, e, zaczął wykładać im, kim jest Jezus, że jest jedyną drogą do Ojca, że tylko w Nim jest zbawienie, że Duch Święty w ogóle i wszystko. Nie? Po prostu nagle zrobił im takie grube kazanie, takie do, do wszystkich tam naokoło. Nieważne, czy tam mogli go właśnie jakoś schwytać, czy mogli go osądzić. Nie było w ogóle takiego problemu. On wszystkim nagle głosił bez żadnych w ogóle e, skrupułów, kim jest Jezus. E, I teraz możemy się zastanowić, czy to był może jakiś znowu dziwny wyskok Piotra, nie? Jakiś dziwny znowu człowiek pod jarka wyskoczył i, i, i tak jak, że, że namioty rozbije, prawda? No słuchajcie, nie. Czytamy w wersecie trzydziestym siódmym. Słowa te przeszyły ich do głębi serca, czyli słuchaczy. Słowa te przeszyły ich do głębi serca. Przerażeni zwrócili się do Piotra i pozostałych apostołów. Drodzy bracia, co mamy teraz zrobić? I Piotr mówi, opamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa dla odpuszczenia waszych grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem odnosi się do was, do waszych dzieci oraz do wszystkich pozostających z dala, ilu ich tylko Pan nasz Bóg powoła. I tutaj uwaga, wisienka na torcie. Ostatni, nie ostatni, ostatni na tej stronie werset. czterdziesty pierwszy werset. Ci więc, którzy przyjęli Jego słowa, zostali ochrzczeni i tego dnia dołączyło do nich około trzech tysięcy osób. Trzy tysiące ludzi nagle, wiecie, tego, tego jednego dnia. Po prostu gdyby oni pomyśleli, że nie wiem, trzy godziny wcześniej, kiedy się spotkali na tej modlitwie o tej szóstej rano, że za trzy godziny to będą się działy takie rzeczy, wiecie, wiatry, ognie, ognie yy, i tak dalej. I po prostu Piotr powstanie i będzie wszystkim głosił i trzy tysiące osób yy, będzie chciało przyjąć chrzest i się nawrócić. No, słuchajcie, no, kitrali się w pokoiku na piętrze, czekali, nie wiedzieli do końca na co, ale oczekiwali. W międzyczasie zrobili sobie nikomu niepotrzebne wybory, ale wystarczyło, że pojawił się Duch Święty i po prostu, wiecie, trach, nie? Zaczęły dziać się rzeczy, których nie mogli przewidzieć kompletnie. I sami z siebie mogli wygenerować właśnie tyle w zasadzie, ile oczekiwał od nich Jezus, czyli oczekiwali. E, oczekiwali. Robili to, prawda? Trwali jednomyślnie w modlitwie, oczekiwali razem. Spotykali się, żeby, żeby razem trwać w modlitwie.
Nie rozeszli się do domów. Jezus powiedział, oczekujcie, oczekiwali. I sam Bóg, Duch Święty sprawił, że Piotr wyszedł, nie tylko Piotr, ale to akurat mówimy sobie o naszym Piotrze. Piotr wyszedł z poziomu emocjonalnie i rozumowo zachwyconego Jezusem, prawda? On po prostu był zachwycony tym, jaki Jezus jest, ale to było rozumowe i to było takie bardzo emocjonalne. I wyszedł z, właśnie z tego poziomu emocjonalnie i rozumowo zachwyc- z, z emocjonalnie i rozumowo, rozumowego zachwytu Jezusem, z poziomu kogoś, kto, kto łatwo rezygnuje, kto, kto, kto się poddaje jakimś z, y, emocjom z drugiej szali, prawda, że nagle się wystraszy, to jednak o, rezygnuję, tonę, albo wyrzekam się Jezusa, prawda? I Bóg, sam Duch Święty sprawił, że Piotr wyszedł z tego poziomu i zaczął działać i mówić w taki sposób, że zaczęło to być skuteczne i zaczęło to mieć wpływ na ludzi wokół. I to taki, wiecie, bardzo niebagatelny wpływ na ludzi wokół. Piotr został przemieniony i to było totalnie naturalne, to nie było z niego. Piotr został przemieniony przez objawienie Boga w jego życiu. I słuchajcie, my dokładnie w ten sam sposób, dokładnie tak samo potrzebujemy Ducha Świętego, żeby nasze chrześcijaństwo nie było taką właśnie sztuką dla sztuki, żeby, żeby nie było czymś takim, wiecie, tylko obecnym, tak, takim chrześcijaństwem obecnym w kulturze, ale żeby zaczęło mieć wpływ na otaczającą nas rzeczywistość i przede wszystkim na nas samych, to potrzebujemy właśnie mocy Ducha Świętego. I patrząc na historię tych apostołów i tych innych uczniów zebranych w pokoju na pięterku, to widzimy, że oni oczekiwali, czyli było oczekiwanie, potem doznali objawienia przez, przez, przez to, że Bóg po prostu z zewnątrz odpowiedział na to oczekiwanie, czyli objawienie i wpływ. I, bo zaczęli wpływać w potężny sposób na ludzi wokół siebie właśnie dzięki temu, że Duch Święty na nich zstąpił. Okej, tylko teraz co z tym, co, co z tym Duchem Świętym, tak wiecie, teraz w praktyce, teraz na przykład jak sobie teraz słuchasz naszego streama, bo, bo myślisz sobie, no ale jak, jak to ma się teraz stać, że co, że teraz mam czekać na uderzenie gwałtownego wiatru jakiegoś, yy, ognia jakiegoś takiego nad moją głową i żeby pół Warszawy się zbiegło yy, i, mówi, i patrzyło, co tu się wydarzyło. I jeszcze zadzwoniliby po straż pożarną i ta straż pożarna by gasiła, hehe, ducha by gasiła, nie?
No, myślę, że nie o to chodzi, chociaż wszystko się może zdarzyć, dlaczego nie? Też sam bym pobiegł zobaczyć, co tam się, jak, jak tam wiatr by taki uderzył dziwny nagle. Ale Duch Święty, słuchajcie, w tak samo zmieniający sposób, w tak samo zmieniający sposób przychodzi bez efektów specjalnych również. Totalnie w cichości, jako wewnętrzny głos, jako po prostu jakaś, jakaś myśl, która, która nie daje ci spokoju i wiesz, że to jest myśl od Ducha Świętego, wiesz, że to jest myśl od Boga. I myślę, że warunek jest jeden tak naprawdę. Oczekuj. Oczekuj, ale nie czekaj, bo to jest jakby, to są dwie w sumie podobne, ale troszeczkę inne słowa. Wiecie, oczekiwanie versus czekanie. Czekanie to kojarzy mi się bardziej z takim zbiernym czekaniem, że czekam sobie, czekam, nie? I co się wydarzy? Jak będzie, nie? Zrobię sobie wybory na apostoła i czekam, nie? A oczekiwanie to jest, to jest takie yy, po, połączone z takim podekscytowaniem i z takim, no, że co się wydarzy, co się wydarzy, co będzie, oczekuję, że będzie, tylko teraz pytanie kiedy i, i, i jakie to będzie i co to będzie. Więc oczekuj, bo On jest dobry, bo Bóg jest dobry i On chce dać ci moc Ducha Świętego. Chce dać ci moc Ducha Świętego, żeby twoje życie przestało się kręcić wokół martwych rzeczy. Bądź jak apostołowie, czyli wykonaj, wykonaj krok. Oni oczekiwali, trwali w modlitwie z przerwami na wybory, a Bóg, Bóg zrobił swoje, prawda? Oni oczekiwali, wspólnie trwali w modlitwie, to wymagało też tego, że oni poszli do tego pokoiku na pięterku, a Bóg zrobił swoje. Wy, więc wykonaj krok w stronę zmiany. I list, do Jak- list Jakuba cztery osiem mówi: zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. To jest prosta matematyka. Zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Jeśli, jeśli nigdy nie spędzałeś czasu z Bogiem, albo dzieje się to zbyt rzadko w twoim przypadku, to pójdź na spacer, zamknij się w swoim pokoju, wyłącz telefon i mów do Niego i oczekuj. Oczekuj, że On będzie odpowiadał. Jeśli nigdy nie, nie powiedziałeś nikomu o Jezusie, bo to totalnie wykracza poza twoją strefę komfortu, żeby do kogoś na przykład obcego podejść i, i, i powiedzieć mu: hej, wiesz, że Bóg jest dobry, wiesz, że e, On ci może pomóc, bo widzę, że jesteś chory, na przykład widzę, że źle się czujesz. A jeśli nigdy nie powiedziałeś nikomu o Jezusie, to powiedz, zrób ten krok, powiedz i oczekuj, że Bóg zrobi swoje, że Bóg zadziała w tej sytuacji, w życiu tego człowieka. Jeśli nigdy nie modliłeś się na przykład o uzdrowienie, to zrób to i oczekuj uzdrowienia, ale oczekuj tego uzdrowienia. Jeśli robiłeś to, to wszystko, może nie raz, to wszystko, co powiedziałem, może robiłeś nie raz, nie dwa, może nie trzy, nawet nie, nie trzysta razy i, i, i nic, i bezskutecznie, to zobaczcie, poz-, Apostołowie musieli trwać w modlitwie jakiś czas w, w pokoju na pięterku. To, to się nie zdarzyło pierwszego dnia, drugiego dnia, trzeciego dnia. Więc pozostań jeszcze ten jeden dzień dłużej w pokoiku na piętrze i oczekuj, że tym razem się uda. Bo zobaczcie, gdy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, byli wszyscy razem zgromadzeni w jednym miejscu i nagle, i nagle dał się słyszeć szum od strony nieba. I od tego momentu, od tego momentu, kiedy przyszedł Duch Święty, historia nabiera tempa. Wiecie, dzieje apostolskie po prostu od tego, od, te, od tej chwili to jest jakaś, to jest po prostu jakaś gruba przygoda, nie? Wiecie, choroby, uzdrowienia, śmierć, wskrzeszenie, tu ukąszenie żmii, tutaj, że to ukąszenie żmii to w ogóle nic nie zrobiło temu Pawłowi. No, proroctwa, zakładanie kościołów, podziały w kościołach, zgoda, yy, zmienione życia, no grubo, grubo, nie? Po prostu wszystko zaczęło się, wszystko zaczęło się od, poko- od pokoiku na piętrze, kiedy tak naprawdę tam się nic nie działo. Ale oni oczekiwali. Jezus powiedział, oczekujcie, i oni oczekiwali. Mamy teraz, myślę, trochę więcej czasu na bycie w pokoiku na piętrze, kiedy zajęcia mamy na, na, na uczelni mamy zdalnie. Bo teraz akurat jest sesja, więc może w tym momencie jest mniej tego czasu, ale generalnie myślę, że mamy teraz troszkę tego czasu więcej. Wykorzystajmy to. Po prostu wykorzystajmy ten czas. Oczekujmy Boga w Jego mocy i niech to ma wpływ na świat. Niech to ma wpływ na otoczenie. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że Ty nie jesteś sztuką dla sztuki, że Jezu, Ty nie jesteś dziełem sztuki, tylko które mamy podziwiać i się nim zachwycać, ale Ty, Boże, jesteś praktykiem, Boże, i Ty chcesz, Boże, żeby to, jaki Ty jesteś, miało przełożenie na, na nasze życie, miało przełożenie na ten świat, Panie. I Panie, my chcemy, chcemy doświadczać tego, chcemy, Boże, być narzędziami w Twoim ręku do tego, żeby ten świat ulegał przemianie. Chcemy okazywać, Boże, innym to, że Ty jesteś dobry, chcemy okazywać innym to, że Ty jesteś wszechmogący, to, że Ty jesteś lekarzem, to, że jesteś lekarzem naszych fizycznych ciał, to, że jesteś lekarzem naszych złamanych serc, to, że jesteś lekarzem na, naszych dusz, Panie. I chcemy, Boże, w praktyczny sposób, Boże, mieć wpływ na otoczenie, mieć wpływ na, na nasze najbliższe otoczenie, na dalsze otoczenie, tam, gdzie nas poślesz, Boże. I Duchu Święty, potrzebujemy Ciebie, dlatego oczekujemy, Duchu Święty, na to, że Ty, że Ty przyjdziesz, że, że, że wypełnisz nas swoją mocą i że dzięki temu, dzięki Twojej mocy będziemy mogli powstać jak Piotr i mimo naszych słabości, mimo naszych, naszych wad, mimo tego, że może nie mamy predyspozycji do tego, żeby, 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 żeby mieć wpływ gdzieś na zewnątrz, to Boże, Twój Duch Święty ma predyspozycję i, Du- i Duchu Święty, z Tobą możemy to wszystko zrobić. Więc oczekujemy, Duchu Święty, tego, że, że będziesz w nas działał, Panie.
I czy przyjdziesz jak potężny wiatr i jak ogień, czy przyjdziesz jak cichy głos, Duchu Święty, to oczekujemy tak samo, Boże, na to. Chwała Tobie niech będzie. Amen.